Szampańskie. Nie wydało mu się podejrzanym nawet to, że w czasie emisji erotyku na T V cztery nie włączył telewizora, ale słuchając audycji Grażyny Dobroń w Trójce, zrobił na drutach szalik z włóczki akrylowej i pół wełnianej skarpetki. Teraz jednak stał w mroku nad parkową sadzawką, której toń skrywała wiele lokalnych sekretów, łącznie ze starą lodówką miejscowego ekologa. Stał, nie czując, jak męskość powoli uchodzi z niego, niczym życie z ciała duszonej szorstką ręką wulkanizatora prostytutki. Mrok coraz bardziej gęstniał, gdy nagle tajemniczy głos, łaskocząc go w duszę transcendentnym wąsem, szepnął: kocham. Kocham, powtórzyła na cały głos postać w czarnym płaszczu, a cham odbijał się echem wśród drzew, dezorientując nietoperze. Szowinistyczna cząstka wypowiedzianego słowa po zderzeniu z pniami mieszanego drzewostanu skonała na chłodnej ziemi w wilgotnym listowiu. Tymczasem subtelne ko zawirowało nad postacią w czarnym płaszczu, by po chwili umościć się w samym środku jej serca, dając początek nowej kobiecie. Dziękuję.
My też dziękujemy. To był Mateusz Andała. Proszę jurorów i jurorki o ocenę tego tekstu. Zapraszam na scenę Karola Baranowskiego.
Dobry wieczór. Chciałem was z góry przeprosić za to, że będzie, będę kalał wasze uszy tym, co <laughs> napisałem. Nazywa się to Skon bibliotekarza. Skon od... Kiedyś zamiast zgon mówiło się skon. Cisza w czytelni to stan normalny. Nagle przerywa ją krzyk agonalny. Co się stało, się spytacie? To bibliotekarz umarł i puściły mu zwieracze. Przewrócił się i padł na betonowe posłanie. Chyba już nie wstanie. Twarz jego...
A więc czytam od prawej. Dwuja. Dwa. Dwa. Cztery. Pięć. Pięć. Jurorki są bardziej łaskawe. Cztery. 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 Bardzo proszę.
Ja, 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 ja jako najstarszy z jurorów, to mam tak, ja skomentuję wynik tego.
Tak, oczywiście.
Tych dwóch mężczyzn nie wiedzą, że pan jest bibliotekarzem. Nie wiedzą. Nie, ten pan, który czytał przed chwilą. A my wszyscy wiemy, a w dodatku panie są bibliotekarkami. Halo, no.
Ja generalnie wolę bibliotekarki.
Zapraszam następną osobę, pan Radek Jakubiak. Jest z nami.
Zły. Urodziłem się w willowej dzielnicy. To znaczy urodziłem się w szpitalu, ale wkrótce mnie takiego świeżego, różowego bobaska do tej willowej dzielnicy przywieźli. Willowe dzielnice rządzą się swoimi prawami. Tam, żeby przetrwać na ulicy, musisz znać słowa takie jak proszę, dziękuję i najważniejsze z nich wszystkich, przepraszam. Urodziłem się w willowej dzielnicy i za stłuczenie byle deserowego talerzyka dostawałem po pupie, więc musiałem być bardzo grzeczny. Ale dość tego, teraz chcę zrobić coś naprawdę złego. Ła! Jest Kraków po dwudziestej drugiej, a ja chcę zrobić coś naprawdę złego. Wybiję młotkiem w szybę w sklepie z modną odzieżą, wbiegnę na wystawę, zerwę dżinsy, t-shirt, koszulę, kurtkę i skarpetki w rąby i to wszystko na siebie na miejscu odzieję. Na pewno będzie pasować, bo mam wymiary statystycznego manekina, a potem przez potłuczone szkło na zewnątrz wybiegnę nareszcie wolny. Tylko o tej porze wszystkie sklepy z młotkami są zamknięte, więc muszę zrobić coś innego złego. Jest Kraków po dwudziestej drugiej, a ja chcę zrobić coś naprawdę złego. Stanę na środku rynku, tyłem do Adasia, przodem do Empiku. Lepiej tyłem do Empiku, przodem do Adasia i powiem kurwa, pizda, chuj, albo nawet najmocniej was wszystkich przepraszam, wagina. Chociaż z drugiej strony Sukiennic jest komenda. Mogą mnie zatrzymać z artykułu sto czterdziestego kodeksu wykroczeń wybryk nieobyczajny i będę miał się spyszna, kiedy spędzę noc w areszcie z marginesem społecznym, więc może zrobię coś złego, innego. Od przyjaciela mam namiary na człowieka, od którego nielegalnie mogę nabyć środki psychoaktywne. L S D, kokainę, amfetaminę, a nawet marihuanę. Połknę to wszystko, a resztę spalę. Zaproszę moje neuroprzekaźniki na ich wymarzoną wycieczkę do Euro Disneylandu i nareszcie zobaczę całą jaskrawość. Tylko jak będę wracał nocnym, to po psychodelikach mogą pomylić mi się numery autobusu, szóstka z dziewiątką albo trójka z czwórką, a po speedzie wysiądę za wcześnie, za szybko, przystanek za wcześnie, więc może lepiej nie ryzykować i zrobić coś innego, złego. Jest Kraków po dwudziestej czwartej, a ja jeszcze nic złego nie zrobiłem, ale wiem. Nie wyślę do ciebie es em es a na dobranoc, a jutro się usprawiedliwię, że rozładowała mi się komórka.
Jestem ciekaw, co, co na to jurorzy. Nie ma oceny dziewięć. A więc czytam od, od prawej. cztery, sześć, pięć, sześć, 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 pięć. Bardzo wysoko. Mhm.
Trzy dni mieszkały w domu Denata, ukradły piętnaście sześćdziesiąt dziewięć złotego. Trzymaj gardę i patrz. Jeszcze płaskie, palące, idą noga w nogę, jak maszyna. Dziękuję.
Ostatni raz we mnie wchodzisz. Czuję to w zimnym promieniu nasienia. Wiedziałeś już, że to ja. Mówiłeś, każdy ma swoją historię. Ja? Ja jestem Salome z burdelu. Pamiętasz? Byłeś pijany.
Lubię rozmawiać ze swymi byłymi, a najbardziej z tego wszystkiego lubię słowo były. Były co? Przyjaciel, kochanek, były sąsiad z pokoju, były rozmówca, były towarzysz, były spowiednik, były grzesznik, były, co wsadzał ci palec do nosa, były, który skakał z tobą po kanapie w hotelu, był od papierosa, były, co przynosi e, dwa piwa i batoniki o czwartej nad ranem, choć nigdy nie pijesz z nim piwa, e, tym bardziej nie jesz czekolady. Były od śpiewania i kołysania, od śpiewania i kołysania, były od pieca kaflowego, ciepły były, były od najgorszej zdrady, były od najpiękniejszego pierwszego razu, były byłej przyjaciółki od laleczki wudu, były od milczenia, były od milczenia. Taki były święty, nie wymagający potoku słów bez znaczenia, były, który jako jedyny wie, gdzie trzymasz ukryte zabezpieczenia przed niechcianą ciążą, były, który nigdy nie był twój, a najlepiej ci z twarzą przyklejoną do jego pleców, były od sushi, były, który cię wprowadzał w kompleksy, bo sam je miał, same go pożerały, a teraz jedzą ciebie. Były od najlepszego prezentu, były, co wyjechał daleko do Byłylandii, były od kołysanki, najlepszy były, było, minęło. Minuta czterdzieści dziewięć. Chcecie posłuchać jeszcze?
Tak, tak, tak.
To nie przestanę, opowiem coś, co zjadłem na śniadanie. Były dwa jajka, kawałek marchewki z groszkiem i miłości troszkę.
To, to trzeba skomentować, bo, bo chciałem dać jeden, bo zupełnie nie na temat, ale dałem sześć, bo, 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 no, no, no bo sami, sami Państwo widzieli, że trzeba było. No, znaczy, no, wypadało po prostu. Mam nadzieję, że nie wygrają, ale dałem sześć. To.
Dobry wieczór. Gdy już nocy aniołowie, głuchoniemi kominiarze, płachtę czarną miastu zrzucą, wilgoć ostra zmrozi twarze. Las się z miastem zleje w ciszy, pozaciąga węzły mroku, człowiek wtedy dzieci sprzeda, byle mieć odwieczny spokój. Pustką krzyczy ma ulica, mroźne zmory w ciszy suną, oko snami złymi krwawi łóżko moje, czyniąc trumną. Coś mnie budzi, wstaję nagle, nie chcę wcale, ale muszę, ten z podwórza sąsiedniego niemy krzyk przerywa głuszę. Niby gardło rozdarł człowiek, jednak znowu cisza wszędy. Myślę szybko, mrocznie żwawo, czy kto nie przechodził tędy? Kiedyś byłem lunatykiem, przy księżycu śniłem mary i na jawie w sień wchodziłem, budząc się.
Poprzednicy zauważyłam znakomite rymy. Jestem zachwycona też długością tekstu i to, że autor go zapamiętał, ale niestety według mnie autora pogrążyła jego interpretacja.
I do pracy się zabrała. Sekcja szczura, sześćdziesiąta trzecia. Nieskazana. Z pozwoleniem Komisji Etycznej Ludzi Pracy Kierowników otworzyła powłokę skórną, wyjęła śledzione, serce, grasicę. Nieskazana, zapracowana. Wciąż otwiera jedno drugie życie. Fartuch zakrwawiony, kwas, zasada, może życie. Dziękuję.
Speediego Coxa rozpozna rozpoznałem od razu. Wyglądał gorzej niż na zdjęciu, a na zdjęciu wyglądał gorzej niż jakakolwiek znana mi osoba. Po takiej gębie nawet muchy bały się chodzić. Nie chciałem jej oglądać przez tydzień czy ile tam, czekając, aż będę mógł zostać z nim sam na sam. Siedziałem w knajpie dla chłopaków z filmówki i dziewczyn z rzeźby. To musi się skończyć szybko. Zrobić kupkę i podmyć dupkę. Mońka mówiła, że Speedy niekiedy przyjeżdża tu autem, ale na ogół wybiera spacer. Mieszkał blisko, na jakiej ulicy nie pamiętała, nie wiedziała, jak tam trafić.
Mylenie dedukcji. Z pewnością zastanawiałeś się, drogi Watsonie, dlaczego ci, co umierają, tak bardzo maleją. Pamiętasz te oczy, dla których horyzontem były powieki.
Myślę, drogi Watsonie, że wyjaśnienie tej zagadki jest dziecinnie proste. Osoba ta po raz pierwszy była uważnym w sobie gościem. Dowody na to były bardzo wyraźne. Wyczyszczone przez żonę elegancki garnitur, świeżo ścięte kwiaty. Sztywne maniery zdradzały jego zakłopotanie w tak uroczystym, choć swojskim miejscu.
Raz.
No coś trochę działa.
Masz na kablu.
Ale kabel już nie ma więcej.
Prowadzi pan Mateusz cztery trzy.
Tak.
Jesteśmy, jesteśmy na imprezie kryminalnej.
Jest dreszczyk.
Musi być napięcie, nie? Zanim myślałem sobie, że dam panu Mateuszowi, ale jeżeli jest cztery trzy, to dam dziewczynom i jest znowu remis! Znowu remis! Teraz mam pytanie do pani Agnieszki, która, która będzie miała pieniądze dla państwa. Dam, podzielimy to tak, no ex aequo robimy. Drugie miejsce, no, no. Znaczy, mieliśmy tysiąc osiemset do podzielenia. No to pierwsza nagroda pozostaje tysiąc.
Pierwsza nagroda wiadomo jest tysiąc. Raz, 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 raz.
Tak, przyznamy pierwsze miejsce, drugie ex aequo dla was, dla Mateusza i e, dla dziewczyn. E, I trzecie e, dla kogoś malutkie, tak? Malutkie trzecie miejsce dla kogoś, kogo nie chcielibyśmy zgubić, e, czyli dla Janka. Janku! Halo, jest Janek? To chodź.
No właśnie, trzecia nagroda. Janek.
To Janek będzie dostanie trzecią nagrodę.
Edward dla ciebie walczy po nagrodę.
A,
Brawo. Czarny koń, proszę bardzo.
ale
No to nie za słupem, chyba na scenę tutaj, niech wszyscy cię zobaczą.
na scenę i naprawdę, Janku, powiedz ten wiersz dwa razy wolniej.
Dwa razy wolno.
Gdy już nocy aniołowie, głuchoniemi kominiarze, płachtę czarną na świat zrzucą, wilgoć ostra zmrozi twarze. Las się z miastem zleje w ciszy, pozaciąga węzły mroku, człowiek wtedy dzieci sprzeda, byle mieć odwieczny spokój.
Z, z tego wszystkiego wygląda na to, że pierwszą nagrodę dostał Radek Jakubiak.
Brawo. Zapraszamy na scenę.
To jest, to jest czysta arytmetyka.
Laureat, laureat yy, slamu Zabij nas słowem, Radek.
Bardzo wam wszystkim dziękuję. Mam pytanie, czy mogę po prostu jakiś inny tekst powiedzieć kryminalny?
Tak.
Oczywiście!
Nie, spoko, zmieszczę się w trzech minutach. Raz, raz, działa, działa. Y, tytuł jest O M G. Wysoki sądzie, ale o co chodzi? Że produkowałem wino bez akcyzy i vatu? Ale to było tylko raz i na domowy użytek. Wszyscy byli zadowoleni, nikt się nie struł i podobno było lepsze niż sklepowe.